Państwa kupują masowo złoto, ale są państwa, które wyprzedały bardzo dużo swojego złota. Dowiemy się, czy ta tutaj cena, którą widzimy teraz na wykresie, 2391 dolarów za jedną uncję złota, może być jeszcze większa pod kątem rezerw złota poszczególnych krajów. Dowiemy się, czy państwa, czy narodowe banki poszczególnych państw rzeczywiście kupują złoto, czy złoto kupuje tylko i wyłącznie lud. Tak więc zaczniemy przede wszystkim od, szanowni państwo, tego, że no, dużo krajów BRICS kupuje złoto. Zobaczmy w takim razie, które kraje z krajów BRICS kupują masowo złoto. Proszę zobaczyć. Tutaj mamy Saudi Arabia, czyli Arabię Saudyjską. Oni chyba już są w BRICS, weszli do tego BRICS-u. Nie wiem, czy weszli, czy nie weszli. Oni chyba już weszli. No i proszę zobaczyć. Oni w 2007 roku swoje rezerwy powiększyli dwukrotnie. Ze 142 950, 142 tony 950 kilo na 222 tony 900 kilo. I od tego momentu nie zwiększają swoich rezerw złota, czyli powiększyli swoje rezerwy złota jednokrotnie prawie, no dosyć dawno temu, w 2008 roku, czyli podczas wielkiego kryzysu. I nie zwiększają tych rezerw, mają dosyć dużo, mają mniej niż my i nie zwiększają na razie tych rezerw. Zobaczmy dalej. Tutaj mamy Uzbekistan. Uzbekistan, nie wiem, chyba jeszcze nie jest, aspiruje albo już jest w BRICS-ie. No i oni mają historię posiadania złota od 2017 roku. Kto wie, może ukrywali to złoto lub tutaj nie ma danych, no nie ma danych. Lub po prostu zwyczajnie w 2017 roku kupili 335 ton, czyli odpowiednik tego, co mniej więcej ma Arabia Saudyjska i Polska. Proszę sobie to wyobrazić. Uzbekistan. Uzbekistan uczynił takowy ruch, że ma tyle, ma więcej, o, proszę zobaczyć, oni mają 371, czyli więcej złota niż my mają, mimo tego, że trochę sprzedali w grudniu. No i znacznie więcej niż Arabia Saudyjska. Jedziemy dalej, proszę zobaczyć, tutaj mamy Turcję. Turcja w 2011 uszczupliła swoje rezerwy złota drastycznie z 541 ton, właściwie 42 ton, 542 ton na 116 ton, czyli no 80% pi razy drzwi. Jednak od roku 2016 Turcja masowo kupuje, 17 Turcja masowo kupuje złoto i proszę bardzo, ile mają teraz złota? Turcy mają 540 ton złota, prawie, no jeżeli tak dalej pójdzie, to zaraz będą mieli dwa razy więcej złota od nas.
Polaków. Czyli oni, można powiedzieć, że od 2007 roku masowo kupowali, a teraz raz sprzedają, raz kupują, ale mają tego złota bardzo, bardzo dużo i tak jakby powiększali swoje rezerwy. Następnie, proszę zobaczyć, Indie. Indie miały w 2007, 2009 roku 209, przepraszam, w 2009 roku mieli 357 ton 750 kg. Następnie w tym samym roku prawie że tak, tu jest trzeci quarter, tu jest czwarty quarter, w tym samym roku w ciągu kilku miesięcy kupili 200 dodatkowych ton do 557. Przez lata mieli te 557 i następnie od roku 2008 o 17 drastycznie zwiększają swój tonaż złota z 558 ton. Proszę zobaczyć, 500, 600, 700. No i dzisiaj mamy sytuację, w której Turcja ma, przepraszam, Indie mają 803 tony złota. Ja przypominam, że Polska ma 350 ton. Następnie Rosja. Rosja, proszę bardzo, Rosja tak samo jak inne kraje od 2007 już zwiększają tonaż złota. Rosja od 2007 roku, od wielkiego kryzysu. Widzimy, to się dzieje od wielkiego kryzysu, tak? Znaczy od kryzysu od roku 2007-2008. No i dlatego to złoto między innymi drożeje, no bo jeżeli widzimy tak duże państwa jak Indie, jak Rosja, Uzbekistan, Arabia Saudyjska, po prostu tego złota bardzo dużo kupiły, bo widziały, co się stało z dolarem amerykańskim. Zobaczyli, wiedzieli, co się stało z dolarem amerykańskim, jak szmatława jest ta waluta. Generalnie, wiecie, waluty fiducjalne prędzej czy później mają swój koniec. Dolar i tak wcale źle nie wygląda wobec złota, na przykład jak funt brytyjski, to już w ogóle tragicznie, prawda? No i widzimy, rosyjskie rezerwy z 2007 roku powiększyły się z 400 ton, proszę bardzo, 400, proszę bardzo, 400, 500, 600, 700 i tak zwiększali setkami ton. W 2011 roku 800, 900, proszę zobaczyć, w 13 1000 ton, w 14 roku 1100 ton, w 15 roku 1280 ton, w 16 roku 1460 ton, w 17 roku 1680 ton, w 18 roku 1890 ton, w 19 roku mamy tutaj 1900, no i do dzisiaj Rosja zwiększyła swoje rezerwy złota naprawdę do bardzo wysokich poziomów, 2330 ton, 2330 ton złota, czyli oni zwiększają rezerwy złota i dlatego to złoto między innymi jest drogie. Ja to ciągle powtarzam.
Jeżeli państwa będą chciały kolekcjonować, znaczy się wyposażać się w złoto, tak jak Rosja, tak jak Indie i proszę zobaczyć, tak jak Uzbekistan, Arabia Saudyjska i tutaj mamy Chiny, proszę zobaczyć, Chiny. W 2000 roku, Chiny, jeszcze w 2001 Chiny miały 395 ton. Wielkie, gigantyczne Chiny 22 lata temu, 23, miały tyle złota, ile Polska właściwie dzisiaj. Prawie. A w następnych latach, proszę zobaczyć, co się stało. 500 ton, 1050 ton, w 13 roku, w 15 roku 1760 ton, w 20 roku 1950 ton, no i dzisiaj mają 2260 ton złota. Proszę sobie wyobrazić, jak zwiększają. Jeżeli te kraje będą tak masowo zwiększać rezerwy złota, to złoto zwyczajnie musi drożeć. No tak jak powiedziałem, złoto musi drożeć, chyba że złoto opodatkują, a nie opodatkują w każdym kraju i tak dalej, i tak dalej. Ameryka już nie ma żadnej siły właściwie. Wielka Brytania to tylko jest z nazwy wielka, taka jest rzeczywistość. Ich waluty upadają do złota, do cen nieruchomości i zaraz pokażę, jak upada na przykład funt brytyjski wobec polskich wynagrodzeń. Zaraz tutaj popatrzmy dalej, proszę zobaczyć Niderlandy. I teraz przejdę właśnie do krajów, które wyprzedają złoto, wyprzedawały złoto, ale już nie wyprzedają tego złota, czyli trzymają, nie kupują więcej, wyprzedały, proszę zobaczyć. Od 2000 roku, właśnie w 2000 roku Holandia, od 2000 roku, w 2000 roku miała 912 ton. I zaczęła wyprzedawać, proszę zobaczyć, bum, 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 bum. No i w 2009 już mieli tylko 612 ton i do dzisiaj trzymają te 612 ton. Czyli dwa razy więcej prawie niż my. Proszę zobaczyć, Francja miała ogólnie 3020 ton. No i też w 2004 roku zaczęli masowo wyprzedawać. I proszę zobaczyć, jak zjechali do tych 2440 ton. Sprzedali 600 ton. No i dzisiaj trzymają te 2440 tony, prawda? Czyli już nie wyprzedają od dawien dawna, wyprzedali się wtedy i Włosi. Włosi zaś mają inną sytuację. Oni mają tyle złota, ile mieli. 2450 ton do dzisiaj, prawda? Do dzisiaj, tak? Mają tyle. No i Niemcy, proszę zobaczyć, mieli 3470 ton i Niemcy wyprzedają swoje złoto. Proszę zobaczyć, tylko malutko wyprzedają, mało, bo dzisiaj mają 3350 ton, mieli 3470, więc to malutko wyprzedają. Mało to jakieś tam śmieszne toniki, prawda? I proszę zobaczyć, Stany Zjednoczone miały kiedyś 8000 ton, 8150, dzisiaj mają 8130, czyli nie wyprzedawały Stany Zjednoczone. Właściwie Niemcy, można powiedzieć, że tak, Włosi, gigantyczna gospodarka, ma tyle samo co zawsze. Niemcy w sumie mają tyle samo co zawsze. Tutaj widzimy ten spadek, ale to jest spadek tylko 100 ton. To jest nic, przy mieć 3500, a 3400, tutaj tylko na wykresie to tak wygląda jakoś groźnie, ale tak naprawdę to w ogóle jest nieznaczące. Następnie Stany Zjednoczone też w ogóle nie wyprzedały, mają 8130 ton, mieli 8150 ton. Proszę zobaczyć, szanowni państwo, tutaj w Hiszpanii. W Hiszpanii mieli 523, dzisiaj mają 281 i do dzisiaj trzymają. Przepraszam, w 2004 mieli 523, sprzedali połowę, do dzisiaj mają połowę tego, czyli 280 i trzymają ten kurs. Czyli generalnie i Szwajcaria też, proszę zobaczyć, mieli kiedyś 2000, proszę zobaczyć, jak dużo miała Szwajcaria, kiedyś 2590 tony i dzisiaj, szanowni państwo, mają 1040 ton złota i trzymają to złoto do dzisiaj. Tak więc widzimy, że wyprzedaż złota była, ale ona była 20 lat temu. Wyprzedaż złota była przez duże kraje, ale 20 lat temu. Jednak te największe kraje jak Niemcy, no, mają tyle samo, ile mieli. Włosi mają tyle samo, ile mieli. Amerykanie mają tyle samo, ile mieli. Zaś takie wielkie kraje jak Indie, Rosja zwiększają swoje rezerwy. Chiny zwiększają, to są w Indiach miliard, w Chinach miliard, zwiększają swoje rezerwy. I my oczywiście także zwiększamy swoje rezerwy. Proszę sobie wyobrazić, co by było, gdyby inne kraje też chciały zwiększać swoje rezerwy. W danym momencie, co by mogło zastopować wzrost cen dodatkowo złota? No na przykład te kraje musiałyby zacząć wyprzedawać masowo to złoto. Wyprzedawać po prostu, musieliby wyprzedawać to złoto. Proszę zobaczyć, tutaj mamy wykres złota. Jeżeli pojedziemy sobie do tego 2000 roku, pojedziemy sobie na wykresie do 2000 roku, gdzie mamy ten 2000 rok, tu mamy 2000 rok i widzimy. I w 95 to złoto kosztowało 395 i zaczęli wyprzedawać to złoto właściwie, prawda? W 2000, 2003, 2004 wyprzedawali, potem jak ono wzrosło, zaczęli wyprzedawać do 2004, 6, 7, 8, wyprzedawali, 9, bo rosło. Bo rosło, to zaczęli wyprzedawać. Więc widzimy, co można wyczytać z wykresu. Dlaczego oni właśnie wyprzedawali te złoto? Proszę zobaczyć, na przykład tutaj pojedziemy, kto tak najwięcej wyprzedawał. Niemcy mało wyprzedali, Włosi nic nie wyprzedali. Proszę zobaczyć, Francuzi w 2004 Od 2004 do 2009. Dlaczego? Bo wtedy właśnie mocno złoto rosło, no to je sprzedali po prostu. No proszę zobaczyć, tak? Złoto rosło. Proszę zobaczyć, od 2004 to już szósty, piąty, o tutaj zaczęli sprzedawać, tak? Gdy złoto było po 428 i sprzedawali aż do roku siódmego tutaj. To no, nie dziwię się im, że sprzedawali, no bo wtedy po prostu no, dużo było można dostać. Potem już przestali sprzedawać, jak już to złoto rosło. Zrozumieli, że wyprzedawanie złota jest bez sensu, no bo mimo tego, że cena drastycznie rośnie, to i tak mimo tego, że wyprzedawali to złoto, to dalej rosła. No bo oni wyprzedawali, ale inni kupowali. <laughs> O to chodzi, prawda? Więc to też tak nie jest, że jeżeli ktoś masowo coś sprzedaje, to też tak nie jest, że to tanieje. No bo jeżeli ktoś coś masowo sprzedaje, a dodatkowo działa drukarka i niskie oprocentowanie i ktoś masowo chce kupować, no to tak to działa. U nas właśnie w Polsce jest taki problem, że nieruchomości generalnie są obarte takimi prawami, za które płaci inny obywatel. Na przykład, więc u nas dlatego się masowo kupuje, bo nie ma prawdziwych opłat. Za opłaty wielkich banków, wielkich deweloperów płaci obywatel. Więc jesteśmy wyżerani przez te banki, przez tych deweloperów. Tak to właśnie wygląda. A ze złotem jest tak, że nikt za złoto nie płaci, bo nie jest opodatkowane i tak dalej generalnie, prawda? Więc tutaj za to złoto nic nie płaci, więc on sobie rośnie, bo produkcja pieniądza jest, prawda? Więc wyprzedawali wtedy, proszę zobaczyć, te kraje, które wyprzedawały to złoto, to oni tutaj wyprzedawali, tu i potem przestali tu wyprzedawać, prawda? No, bo to tak rosło, rosło, stwierdzili chyba, że już bez sensu wyprzedawać, bo im więcej oni sprzedają, to tym to złoto jest droższe, prawda? Bo taka była sytuacja. Oczywiście nie dlatego, tylko dlatego, że były niskie oprocentowania, że był kryzys i tak dalej, była drukarka pieniądza, był quantitative easing, prawda? Dlatego, przepraszam, napiję się. Ale proszę to zrozumieć, że co się stanie, jeżeli na przykład Facebook upadnie. To upadnie Facebook, Instagram, WhatsApp. Proszę sobie wyobrazić, wystarczy, że aby Europa i jak, nie wiem, i jak Ameryka Południowa czy coś takiego narzuciła na Facebook podatki, wymogi i tak dalej, i tak dalej, no to by po prostu upadło, prawda? No i te miliardy gdzieś by musiały pójść. Gdzie by poszły te miliardy? No w inne firmy technologiczne? No mogłyby pójść w inne firmy technologiczne, ale wzrost akcji ma gdzieś tam swój kres. Co w kryptowaluty pójdzie? No, <laughs> szanowni Państwo, taka rzeczywistość. Tak to wygląda.
Tak to wygląda, że mimo tego, że banki, znaczy narodowe banki wyprzedawały masowo złoto, to to złoto coraz mocniej drożało, no bo znajdowali się kupcy. Kupcy się na złoto znajdowali. Więc ja o tym ciągle mówię, że nawet gdyby banki zaczęły masowo wyprzedawać złoto, no może by zaczęły masowo wyprzedawać złoto, ale no myślę, że znaleźliby się na to kupcy, bo jeżeli dzisiaj mamy złoto 2391 dolarów, przed chwilą złoto było 2500, no i sobie wyobraźmy, mamy tego australijskiego kangura. Dzisiaj powiedzmy trzeba dać dychę za uncję australijskiego kangura. No i co? Wyobraźmy sobie, że australijski kangur spada do 2500 albo do 2000. To co, kupujesz czy sprzedajesz za 2000? Kupujesz więcej, prawda? No nie wiem, co musiałoby się stać. Chyba jakaś super technologia musiałaby się stać, że nie wiem, żelazo byłoby super ultra drogie albo jakaś platyna. Platyna zresztą też jest droga, ale to już jest inny temat. Tak więc, szanowni państwo, widzimy, że nawet masowa wyprzedaż, no bo te banki właściwie masowo wyprzedawały złoto wtedy. Masowo wyprzedawały banki złoto, a to złoto drożało. Proszę sobie to przerobić, a to złoto drożało, no bo znajdował się na to kupiec. Tak więc, a proszę sobie wyobrazić, co będzie, jeżeli wszyscy będą chcieli kupować. Bo te kraje duże, one trzymają te rezerwy i nie zwiększają tych rezerw. A co by było? No bo proszę zobaczyć. No bo jednak, proszę zobaczyć, to tylko kilka krajów ma dużo złota, prawda? Proszę zobaczyć, tutaj właściwie dużo złota mają tylko Stany, Niemcy, tak jednostkowo, Włosi, Francuzi, Rosjanie, Chiny i tyle. No może jeszcze Szwajcarię i tam Japonię, no i Indię, no i tu cała reszta to już tak kiepściutko, tu jeszcze Holendrzy 612 ton, Turcja 540, nie? Tajwan 424, Portugalia, Uzbekistan, Polska 359, a reszta to tak cieniutko, proszę zobaczyć, po 250, tutaj już po 100 ton, proszę zobaczyć, tam po 50, po 70, po 30. Proszę zobaczyć, Ukraina ma tylko 227 ton. Ukraina ma tylko 27 ton. Wyobraźmy sobie, że Ukraina wygrywa to, co wygrywa, nastaje tam pokój. No i oni też chcą mieć trochę złota. No to na przykład chcieliby mieć tyle złota, co my. No to muszą te 300 ton skądś kupić. Czesi mają tylko 30 ton, prawda? Proszę, jak mało, mimo tego, że są tylko 4 razy mniejsi, ale mają bardzo dużo gotówki, bardzo dużo mają waluty, mają bardzo dużo, prawda? To mają gigantycznie waluty. Jedne z największych zasobów walutowych na świecie mają na osobę Czesi. Proszę zobaczyć, Afganistan ma 21. Proszę zobaczyć, całe wielkie kraje. Bangladesz 14 ton, śmiesznie, prawda? Tadżykistan 8 ton, Nepal 7 ton, proszę zobaczyć. Macedonia 7 ton, Tunezja 6 ton, Łotwa 6 ton, Litwa 5 ton, 6 ton, Kolumbia 5 ton, Bahrajn 4 tony. Proszę zobaczyć, Hongkong ma 2 tony, <laughs> szanowni państwo, cały Hongkong ma 2 tony. Haiti, tam, no dobra, tego to Jemen 1,56, proszę zobaczyć. Estonia ma 250 kg, proszę sobie wyobrazić. Chile ma 250 kg, proszę sobie wyobrazić. Z takich dużych, Kanada w ogóle nie ma złota, proszę sobie wyobrazić. Kanada nie ma złota w ogóle w swoim skarbcu. Nie wiem, może mają gdzieś pokitrane. No Kanada, prawda? Albo taka zwykła Australia jest, gdzie jest, nawet nie wiem. Tylko że Australia, wiecie, no sobie tam może chyba wykopać to złoto, chyba ma dużo złota u siebie, choć nie wiem tego, nie wiem, nie mogę znaleźć Australii. O, jest Australia, taka Australia, prawda, ma tylko 79 ton, no 80 ton, proszę sobie wyobrazić, prawda? Korea ma tylko 100 ton, Grecja 100, Południowa Afryka, Szwecja. Widzicie, to nie jest takie... Naprawdę, to... Jeżeli, nie wiem, nie zostanie wynaleziona jakaś technologia, która na przykład by masowo potrzebowała platynę, srebro, czy coś takiego, czy jakiś inny kruszec, to złoto musi drożeć. To złoto musi drożeć i ono po prostu nie ma wyjścia. Musiałby się cały świat zmówić na to złoto. Więc dlatego ja ciągle powtarzam ludziom, że złoto, jedna uncja złota za 20 tysięcy dolarów to jest bez żadnego problemu. Oczywiście wtedy może coś tam się stać, że ono się zapadnie, no bo jak wzrośnie, no bo wyobraźmy sobie, mam dzisiaj uncję złota, prawda? Powiedzmy, mam monetę za 10 tysięcy złotych. No i wyobraźmy sobie, że ta moneta jednak rośnie dziesięciokrotnie i ta moneta już nie jest warta 10 tysięcy złotych, wiecie, a 100 tysięcy złotych, prawda? A wyobraźmy sobie, że mam takich 5 monet, 5 monet, no i takie 5 monet na przykład by wystarczyło, aby kupić sobie apartament, wiecie, w Hiszpanii, prawda? Za 500 000 złotych. No to w pewnym momencie byś stwierdził, że w sumie to wolisz ten apartament niż te 5 monet, prawda? Dzisiaj taki apartament kosztuje na przykład 50 monet, prawda? No bo 500 tysięcy podzielić na 10 to jest 50, no to żeby dzisiaj kupić powiedzmy apartament za te 100 tysięcy funtów, czy tam 115 tysięcy euro, czy tam 500 tysięcy złotych, prawda, czy 120 tysięcy dolarów, no to musisz dać 50 takich monet, 50 uncji, prawda? No ale jeżeli będziemy mieli sytuację, w której to złoto tak podrożeje, no to wiadomo, że po to mamy to złoto, po to mamy pieniądz, żeby coś kupić.
Więc jeżeli będzie sytuacja, w której złoto będzie bardzo drogie, albo srebro będzie bardzo drogie, no to jeżeli to jest drogie, no to w pewnym momencie chcesz coś za to wymienić. No jeżeli mam 5 złotych monet i za te 5 złotych monet mogę kupić apartament, wiecie, dla na przykład, wyobraźmy sobie, masz syna albo masz córkę i oni na przykład założyli rodzinę i na przykład, no nie wiem, nie mają gdzie mieszkać, no i masz te 5 monet i w pewnym momencie jest sytuacja, w której no 5 monet, za 5 monet możesz kupić na przykład apartament, prawda? No to dla ciebie chyba, dla wielu ludzi będzie lepsze oddać te 5 monet, żeby te dzieci miały ten apartament, prawda? Żeby nie musiały gdzieś tam wyjeżdżać, podcierać dup SS-manom, prawda? Czy czegoś takiego. No taka rzeczywistość, tak? O dzisiaj, cóż tam, 5 monet to tylko 50 tysięcy złotych. Oczywiście chciałbym przypomnieć, że jeszcze do niedawna właśnie za 5 monet było można kupić w Polsce tak zwany apartament. <laughs> Znaczy ja tu mieszkanie, klitki mówię. Szanowni Państwo, w 18-19 roku złoto wcale, proszę zobaczyć, złoto, proszę zobaczyć. W 18, proszę zobaczyć, tu mamy 2011, złoto było mniej więcej tyle samo co dzisiaj, tu mamy 17, 19 i mniej więcej tyle samo co dzisiaj. W rzeczywistości ja pokazywałem w 2019-2018 roku, że no, było dużo takich miast jak Toruń, Bydgoszcz, ale też takich dosyć dużych miast, gdzie było można kupić mieszkanie za 50 tysięcy złotych. Nie? No i to właśnie dzisiaj te mieszkania, za te mieszkania chcą na przykład 200 albo 250 tysięcy złotych, bo na przykład jakiś flipper kupił za 50 tysięcy złotych, wyremontował, wrzucił 50 i to sobie do dzisiaj stoi i dzisiaj na przykład chce za to 250 tysięcy złotych albo 300 tysięcy złotych. Widzicie? Czyli mieszkanie wrzucił tylko 50 tysięcy, czyli było można kupić mieszkanie w 2000, masa było, ja napisałem taki artykuł i on się rozpowszechnił na kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń bodajże czytelników. No i szanowni Państwo, po kilku tygodniach te tanie mieszkania znikły po prostu. Ja byłem w szoku, że aż taki odzew. Ja wiedziałem, że będzie jakiś, ale one po prostu znikły, jakby ręką odjął, prawda? Tak więc, no, w 2018 roku rzeczywiście była sytuacja, w której za 5 złotych monet było można kupić nawet fajne mieszkanie. Ja już tam nazywam niedługo altanki na działkach będę nazywał wille. <laughs> Niedługo altanki na działkach będę nazywał wille, a klitki apartamentami właśnie nazywam. To nie są apartamenty, to są mieszkania, kawalerki nazywajmy. Szanowni Państwo, no w 2008, 2018 i 2019 roku za 5-6 złotych monet rzeczywiście było można kupić sobie mieszkanie. Dzisiaj za 5-6 złotych monet już tego mieszkania nie kupisz. Dzisiaj musisz dać 25 złotych monet.
Albo 30 złotych monet za to samo mieszkanie z 2018 roku. Więc co wzrosło? Cena złota nie wzrosła. To cena nieruchomości wzrosła. A dlaczego wzrosła? No z różnych tam powodów, których nie będę podawał. Ale jeżeli w 2015 roku było można kupić za 5 monet, 6 złotych monet mieszkanie, to dlaczego by to się nie miało powtórzyć, szanowni państwo? Dlaczego to by się nie miało powtórzyć, że ja za 5 czy 6 lat znowuż za 6 złotych monet będę mógł kupić mieszkanie? Bo tak było przecież kilka lat temu, tak? Widzicie, ja to pokazuję na zasadzie Turynu we Włoszech. Turyn, no piękne miasto, prawda? Pięknie położone. Proszę zobaczyć, jak Turyn jest pięknie, bajecznie położony. Z jednej strony widać chyba stamtąd Alpy, znaczy na pewno widać Alpy, a z drugiej strony masz bardzo blisko do morza. No taka bajkowe miejsce, blisko do pięknych Alp i pięknego Morza Śródziemnego. No cudowne miejsce. I widzicie, i w tym cudownym miejscu, proszę sobie wyobrazić, że licząc w złotych monetach, tam ostatnio robiłem, to tam kupisz powiedzmy apartament bardzo ładny, właśnie za bardzo ładny apartament gdzieś tam na w miarę takiej spoko dzielnicy za 50 złotych monet. Tylko żeby taki sam apartament kupić na przykład w podobnej lokalizacji, ale Londynu, to musisz dać 10 razy więcej złotych monet, tak? Czyli tu musisz dać 50 złotych monet, a tam musisz dać 500 złotych monet. Wiecie, 500 złotych monet za mieszkanie w Londynie, a 50 złotych monet za mieszkanie w Turynie. Ja robiłem tą analizę z pół roku już temu, pamiętam. I widzicie, nie? Czyli masz wybór, dać 50 monet za apartament w Turynie pod pięknymi górami, Alpami, niedaleko Morze Śródziemne, albo 10 razy więcej tych monet za apartament w Londynie. No, jakbyś się uparł, już miałbyś za mało, zamiast 500 monet miałbyś 400 złotych monet, no to za 350 złotych monet może podobny byś kupił w podobnej lokalizacji do centrum w Manchesterze na przykład, prawda? Więc widzicie, to wszystko jest zmienne, tak? W 2018 roku rzeczywiście w Polsce za 5, 6 złotych, 5, 6, 7 złotych monet naprawdę było można dostać fajne mieszkanie. Dzisiaj tego mieszkania już nie dostaniesz, prawda? I no, szanowni państwo, no, jeżeli za 6-7 monet było można dostać mieszkanie, to dlaczego dzisiaj musiałbym za to samo mieszkanie dać 30 złotych monet? Przecież mieszkań przybywa na świecie, tak? Mieszkań przybywa na świecie, mieszkania właściwie można wybudować i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Mieszkań przybywa, no ale złotych monet nie przybywa. Więc tutaj jest kwestia podaży i tak dalej, i tak dalej. Więc to złoto jest, proszę zobaczyć, jak to złoto jest niedoszacowane pod wieloma kątami.
Chociażby z takiej strony. Ja tutaj nie chcę się zagłębiać, ja nie mówię, że tak będzie, ale proszę zobaczyć, tak? Czyli złoto straciło wobec tych napompowanych cen mieszkań pięciokrotnie w kraju depopulacyjnym, szanowni państwo, tak? Więc czy przypadkiem zaraz trend się nie odwróci, że to właśnie złoto wybije, szanowni państwo, i znowu będzie można, czy to ceny nieruchomości spadną, czy złoto wybije i ceny nieruchomości spadną, prawda, bo bardziej tak, że to złoto wybije i ceny nieruchomości spadną, prawda? No bo, szanowni państwo, dlaczego jeżeli w 2018 roku była możliwość kupienia mieszkania za 6 złotych monet w Polsce, prawda, to dlaczego to się ma znowu nie stać? No, zadajmy sobie to pytanie. Właśnie tym jest gospodarka, tym jest ten roller coaster, że właśnie można przewidzieć, że ludzie przewidują, kiedy mieszkanie będzie kosztowało 6 złotych monet i wtedy za te 6 złotych monet im nie szkoda kupić sobie takie mieszkanie, ale gdy takie mieszkanie zaczyna kosztować 30 złotych monet, no to coś jest wtedy nie tak. Zapraszam do rozpowszechniania tego filmu. Bądźmy mądrym narodem, oglądajmy, słuchajmy, szanowni państwo, to jest czysta prawda, czyste fakty, abyśmy byli bogaci, abyśmy byli fajni, abyśmy byli, szanowni państwo, dumnymi Polakami. Rozpowszechniajmy ten film, słuchajmy mądrości, szanowni państwo, a nie głupot, jak to jedna baba drugiej babie włożyła w dupę grabie. Szanowni państwo, tak jest. Udostępniajcie ten film z tego linku na swoim Facebooku, Instagramie, Twitterze. Wysyłajcie w Messengerze, w WhatsAppie do swoich znajomych, w mailu, SMS-ie, puszczajcie to w swoich szkołach, pokazujcie w swoich szkołach, pokazujcie na uczelniach, a jeżeli nie pokazujecie, to namówcie, żeby wykładowcy pokazywali, nauczyciele pokazywali, niech nauczyciele pokazują uczniom, wykładowcy studentom. Bądźmy mądrzy, szanowni państwo. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć.